Ty tam zaczynaj, kiedy będziesz ten, to w- wtedy się zacznie.
E, przedstawcie się proszę, bo ja już zaczęłam nagrywać.
Twój odcinek?
Gdzie jest przywitanie? No co jest? Nie umiesz?
Witam z tej strony GramBoSięNudzę i...
I Gaster, znaczy doktor Gaster, uleczy wam starych.
Pełna profeska.
Tak.
Ech.
To już mogę zaczynać?
No tak.
Dobra.
Rządzisz.
Dobra, dobra. Ale wy nagrywacie u siebie, swoją perspektywę?
Tak, już się nagrywa.
Teraz tak.
Dobra, super, świetnie. Bardzo się cieszę.
Bo przywitanko, więc się zaczyna.
Dobra.
Jak cię tepnęło, co jest? Gdzie ty?
A od razu mówię, pierwszy raz jestem w tej grze.
To jebiota, znajdź kamienia. Znajdź kamienia.
To? Tu są trzy idealnie.
Tak. Grzybki zbieram.
Znajdź kamienia, bo nie będziesz mógł drąbać drzewna. Czy co?
Zbieram.
Tylko nie bierz tych różowych, one są niedobre.
Polecam jabłuszka zbierać.
E, to tak, wziąłem też wheat, czyli siano? O, jabłka.
Zboże, tak.
Zboże, o, o, o. No, to miałem po głowie. Kol, nie? Nie widzę. Kwiatki, jabłka.
Weź kamienia i tabem możesz mieć inwentory.
No ja szukam kamieni.
Powinieneś mieć na ekranie takie zaznaczone kółko, to tam idź.
Eee, widzę krowy, super.
Zajebiście, krowy zawsze są dobre.
O, jest kamień. I tap, dobra.
Ej.
Czyli fioletowe czy różowe wyrzucić grzybki.
Jest.
No, tak, bo one właściwie odejmują ci zdrowia, ale możesz jeść muchomory. To jest logika tej gry.
Hmm, ale w prawdziwym życiu też można, tylko raz w życiu.
Raz w życiu. A próbowałeś? Jadłeś?
Eee, tak, zostało mi godzina życia.
Aha, fajnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, rozwalam drewno.
Jest piętnasta.
Um, jest piętnasta. A.
Aha, jedną deskę dostałem.
Jest szesnasta.
Dużo skrzynek, ale za hajs. A żółte grzybki?
<laughs> Żółte grzybki, wszystkie inne niż różowe są dobre.
Okej. Jakiś dziwny posąg.
E, dobra, gdzie robimy schody?
Okej. Gdzie jest stół? Jep.
No ja nawet nie wiem, gdzie jesteście, ale mniejsza z tym.
Ja cię widzę.
Egal.
A nie, to nie jesteś ty! To jest, są wioskowicze, znalazłam wioskowiczy. Ale ktoś tam biegnie.
Idę. Dobra, zbieram drewno i biegnę na górę, bo chyba tam poszliście.
Jakiś ktoś tam biegnie.
Ja robię schody.
E, tutaj są takie będą gigantyczne schody, bo ogólnie kluczem do e, przeżycia w tej grze są schody do nieba.
Jest high ground.
High ground!
Także...
High ground!
<laughs>
Pamiętaj, high ground zawsze jest pomocny.
Ej, ja się... O, widzę, widzę! Jej, widzę was!
Zajebioza.
To ja zbieram w
E, tam...
Osiemnasta.
okolicy drewno, okej?
Słuchaj, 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 ej, ty, czy ty możesz przestać zwiewać ode mnie? Słuchaj, tam są wioskowicze, tam.
Zajebiście, gdzie, gdzie jest...
I mają domek i skrzynię, tylko oni będą nas bić.
Złoto.
Gdzie jest stary? Stary, gdzie ty poleciałeś?
O, właśnie zbieram jabłka na mój bimberek.
O, bimberek będzie, o to dobrze, to dobrze.
jedenaście. A, nie mogę tego drzewa zniszczyć. Okej, jakieś szare, nie? No to zielone, ten.
Zbuduj sobie siekierę.
Jak?
Wchodzisz
Na stole.
A.
na stół i tam masz wszystko gotowe.
Wchodzę na stół.
Tak. Widzę krowę.
Tools.
Serio, serio wlazł na, na, no, na stół.
Nie mogę. E?
I teraz tańczymy makarenę.
Nie mogę.
Eee, Makarena.
Park? Park to drewno. Nie. A, dobra. Wybaczcie, mój poziom I Q jest ujemny, ale to Gaster już wie.
Tak, od dawna.
Ja zrobiłem dwa kilofy, nie siekierę.
Ile się przydadzą, będzie dobrze.
No, to da, rzuć Gasterowi, bo ja też mam kilo.
Gaster, przy, przy schodach zostawiam kilof.
Siema. Yahoo! Piękno.
O, ktoś zostawił deski na ziemi.
No.
To pewnie ja.
A to y, ścinasz zwyczajne, czy sosnę też?
Tego nie wiem, wiesz?
E, siekierą możesz e, ścinać sosny też.
No właśnie zniszczyłem jedną sosnę.
Siekiera, siekiera, motyka.
I dostałem nowe drewno.
Dzieci, dzieci, jest dwudziesta druga. Zbierajcie się do jasnej Nilki.
Dobra, zabierałam, zabrałam ludziom z wioski coś, zabrałam ju- ludziom, zwiewam, bo oni mnie gonią.
O, ma drzewo na głowie. Co ty uciekasz?
Ładnie.
Ha!
Um, o, uciekajcie!
Ha! Ha! O kurde, ich jest więcej, ich jest więcej, ich jest więcej.
Nie, pierdziele, ja myślałam, że to któryś z was!
Dobra. To nie ja, ja
To skacz!
No, co tam się dzieje?
Fuck, fuck, tu się jest rzeź!
Co wy zrobiliście?
Znaczy ja mam jednego teoretycznie, ale dobra.
wcale nie wkurzyłem całej wioski, bijąc ich.
Da hell?
Dobra, <laughs> ja uciekam. Nie mogę uciekać! Aaaa, fuck!
Siema.
Czy oni biegają po tych schodach, czy oni się tam zatrzymali?
Nie.
Nie, nie potrafią biegać.
Są, są bardziej, są bardziej, są bardziej
Chodźmy na górę.
Nie mogą ich niszczyć?
ułomni niż my.
Nie ma nikt, nikogo, kto by je zniszczył? Ej, ja umieram z głodu. Czekaj, jabłka. Muszę sobie zjeść.
Co tutaj? Co, co, co tu, co?
Gaster.
Um, tego?
Ty naćpanie, ty naćpany architekcie. Co ty zrobiłeś?
<laughs> No co, strategia, high ground większy.
Fuck!
O!
Co?
A!
Ogór?
Ej!
Jesteśmy na low groundzie. Szybko, na high ground.
Nie ma fu... Ej, nie ma obrażeń od upadku, super.
Na Wałbrzych.
Ej, oni nam biją stół!
Na Wałbrzych. Walić stół! Na Wałbrzych! Nie, oni nie damy ra...
Ja się nie poddaję! Ja jestem...
Nie damy ra... Nie damy rady. Zginiemy!
zabity!
Ja zostaję tu na górze.
Gaster, uciekam.
Walczcie!
Ej, dolne schody są uszkodzone.
Ja...
Nie wiem, czy przez nich, czy ja uderzyłem raz?
Ja zdechłem.
Ja, jak zrobi się ranek, to pójdę i was odrodzę.
Ale...
Wbiegaj na schody! A, dobra, wbiegasz.
Ale kac... Ale kac żyje.
Brawo!
Ech.
Was nie widzę.
Ech. O! Jej, dobranoc.
No dobra, no dobra.
Da się kucać?
Dobra, jest day.
Nie.
Możemy skakać tam do Gastera. Tylko dwie, jeden. Dobra, już można go odrodzić.
Wow!
<laughs> Idiot.
A nie chcesz czegoś zjeść, żeby sobie odrodzić H P?
Właśnie, aha!
Tutaj jest potwór, on ogólnie będzie cię bił. Uważaj, uważaj za tobą.
Odwróć mnie, odwróć mnie.
Tak, nie mogę go walnąć.
Pomóż mi.
A po co?
Pomóż mi, kacu.
<laughs> Po co?
Pomóż mi! Nie zbieraj moich rzeczy, jak zabiję.
Dzisiaj nic nie piłem. Review. Eee, no biją mnie!
Uciekaj, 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 spierdalaj.
A, udało się!
Nie, o kur... spierdalam.
<laughs> A może stać na, ten, ja ich będę...
Ja stąd spierdzielam.
Nie mam nic, idę po moją siekierę.
Fuck, ile ich jest? Siekiera, siekiera.
Zabiłem już dwóch.
U, brawo, ja jem z boku. O, widzę, że się zabili.
Prawie trzech zabiłem.
Zginąłeś? O kur...
Tak.
O kur...
Dobra, ja ma, ja lecę na nich, lecę na nich.
Ała!
Trzeba być odważny, Gaster.
Jak oni się biją nawzajem? A nie, to Gaster był.
Dzień dobry, zginąłem.
Dobra, jeden
Wszystko w rękach Litki.
E, obserwuję twój grób.
zabity.
Super gameplay. Symulator grobu.
No, zajebisty, prawda?
Za niedługo w Biedronce.
Ty pas. Dajera...
Uuu, mogłam was odrodzić.
Mogłaś.
A, to już koniec? Serio?
Tak.
Tak, tak, to, to jest to. Właśnie o to tutaj chodzi.
A nie zdążyłem moich statys-, statów zobaczyć. Szkoda.
Chcecie jeszcze raz? Bo to dosyć krótkie było, ale nie wiem czy...
No wiadomo! Ja, ja mam czas do wieczoru, ja już dzisiaj wszystko zrobiłem.
Dobra.
Dobra, nie mam odcinka na dzisiaj, bo mi się zepsuł, ale to jutro jakiś odcinek wrzucę. Ten odcinek będzie! O!
Jej! No i wszystko jest super.
Ponie... Ale to...
E, teraz...
No, też może być. Ale to chyba na jutro dopiero. Jestem leniem.
Ja, osta- ja ostatnio nie wrzuciłam od jakiegoś czasu odcinka, więc...
Weszłem na twój kanał tak wstępnie.
Ja też wyszłam na twój. <laughs>
O...
Regularny zawsze jestem. Ledwo żywy.
I rozklockowany, no.
I jakieś Lego coś. Tak. <laughs> Wystalkowałam się, że tak to ujmę.
Co wiadomo, każdy się stalkuje nawzajem.
Ara. Um, Gaster?
Taka.
Ja zawsze mówię gaz. Hmm.
Gaz.
No, gaz, tak, takie długie. Ech, jestem kac, to jest gaz.
Kac i gaz. Okej. Nieźle.
Super, poznaliśmy, poznałeś prawdziwe imię Litki.
Znaczy to było wiadome po tym, że już ogólnie...
Podpierdoliłeś mi mój kamień!
Co?
Kamień, kamień mi podpierniczyłaś.
Ach, <laughs> nie zdążyłem, Gaster.
Prawo dżungli!
Prawo dżungli.
A to warto mieć więcej niż jeden kamień?
Można.
E, w sensie, bo ty...
Można mieć szik. Stary, posłuchaj, posłuchaj. Można mieć sześćdziesiąt dziewięć pełnego staku.
sześćdziesiąt sześć lepsze.
No tak. sześćdziesiąt osiem, jeszcze lepsze.
Co?
A nie sześćdziesiąt dziewięć?
Tap.
Taniec w Lego?
Zastanawiam się, czy to jest bardzo dziecinna rozmowa, kto lubi bardziej jaki, jaką cyferkę, czy to jest bardzo niedziecinna rozmowa.
E, nawiązania do Gwiezdnych Wojen?
No my to, no, my to jesteśmy aktorami.
Matko, nie przypominaj mojej gry au-, autorskiej.
No co, sam się zgodziłeś.
No, bo chciałem, ale dwie próby to ma za mało, żeby grać jak profesjonalista.
A ja nie, nie. I co, film był do bani, był zajebisty.
On był z-, bardzo fajny.
Tam jest już, są dwa potwory, widzę. Nie wiem, nie sens, yy, biegną tutaj.
Nie, to ja i Gaster. <laughs> Nie no, żartuję.
Nie.
Z twarzy to może.
Nie prudy.
Uuu, dobra, dobra, nie, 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 nie.
Mówiłam!
Dobra.
Mówiłam! To
Sorry,
Prawo dżungli.
mnie nie słuchaliście.
jestem... E...
Dobra, będą końcy.
Dwóch na jednego. Ała!
Jej!
Ała!
A da się to zapisywać?
Zginął, mój koniec.
Czy jak się wyjdzie z gry, to trzeba od nowa?
Ło! Yy, co?
Da się zapisywać w tą grę? Że jak wyjdzie się...
Psy atakują!
Nie, wszystko jest
Aha, czy...
Jedno podejście, jedno...
No
O, posiedzenie, okej.
Tak. To jest prawdziwe życie.
Kiedyś trzeba live'a zrobić. E, e, co to były za te plany całą noc?
Ała.
Hmm.
Co?
<laughs>
Były pewne plany, co nie chcę dużo mówić.
A, no tak, mieliśmy te plany.
Na priv. <laughs>
Czuję się niewtajemniczoną.
No bo może jakby nie nagrywki, to może bym więcej powiedział.
Uuu, tutaj jest, tutaj jest coś, co nieco.
Jabłuszko.
Widzę skrzynię. Widzę darmową skrzynię.
Jak ktoś będzie... Dobrze, dobrze.
Nie wiem, czemu się da.
O, stolik mogę zrobić, to
Uuu, mam buty!
E, jakieś wielkie golemy.
Golemy cię gonią.
Nie, stoją dziesięć metrów ode mnie, dwadzieścia? Nie wiem, nie, nie umiem w metry. Różowy kamień.
Uważaj na golemy. Uważaj na nie.
Różowy kamień. O, posąg z, z kamieniem.
Nie, nie lub! Nie dotykaj, nie tykaj!
Wow!
Nie!
Fuck!
Nie! Co ty zrobiłeś?
Chciałem to wziąć!
Dobra, Gaster!
Ej, to jak coś...
Nie pomagaj mu, nie pomagaj mu, Gaster!
Ja nie.
Robimy schody, uciekamy!
Schody, schody, szybko, schody, co tam się dzieje?
Ej, jak coś się... Jak coś się błyszczy, to ja chętnie wezmę.
Schody, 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 on tu idzie!
Ja myślałem, że to jest skarb.
Fuck, ja spierdzielać.
Ja myślałem, że to skarb.
Co to jest?
Skoczyłam!
Ja?
Czemu nie mówiliście szybciej?
Spierdzielam.
Ja już go obudziłem.
O Boże, nie, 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 nie! Nie, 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 coś mi się dzieje! Zginłam, zginłam! Nie,
A?
Obudziłem go,
Boże!
Uciekł.
a wy... Nie, nie dotykajcie. <laughs> Ej, nie zdążyłem przeczytać, że to jest challenge.
Nie. No.
Myślałem, że to jakaś super ruda czy coś, ale...
Ja pie...
Dobra,
<laughs> Nie
Świetnie.
sorry.
dziwię się.
Ter, y, no, ja nie lubię siedzieć w miejscu i taki ten, muszę sobie pomacać rzeczy. O, kamyczek ładny, może z niego się robi diamentowy kilof czy coś.
Lubisz macać rzeczy?
Myśl, zanim zaczniesz macać.
<laughs> Nie przeczytałem. Napis się pojawił po tym, jak już klikłem.
Pyta się rzeczy, zanim się będzie je macać.
Właśnie.
A wy już o złych rzeczach.
To ty to zacząłeś!
Nie, nie, nie. My? Co?
<laughs> Życie mnie, mnie. To był najlepszy tekst na skończenie gimnazjum. W teście gimnazjalisty.
Aha.
<laughs>
No, życie mnie masa?
Nie, to było życie mnie, mnie. I napisz, co y, twórca miał na myśli.
No, to jest najgorsze.
Mieliśmy to na końcu, jeszcze, bo jestem ostatnią osobą, y, ostatnim rocznikiem gimnazjum.
Takie, skąd mam wiedzieć, co twórca miał na myśli? Nie spytam trupa.
Był pijany i tyle.
E, wysłać wam kod?
Tak.
Od mamy jest zawsze ważne. Zasada number one. Moja mama to będzie oglądała.
O Boże. Świetnie.
Wiem, wiem.
Nic istotnego, po prostu jadą.
A jutro...
Dobra, spoko, wolna chałupa.
<laughs>
O, zajebiście.
Wyciągam e, wódę od mojego dziadka Wudera.
Towara?
Chwila. E,
A ja, a ja idę do mojego dziadka Palpiego. Palpi! Chodź, dawaj! Będziemy balować.
Ja po prostu kopiuj wklej i jestem już w lobby. Nie wiem, tam, że, czy Gaster tak wolno, bo on wpisuje.
E, tak.
Ctrl C to kopiowanie i Ctrl, Ctrl V to wklejanie. Polecam. Informyta, informatyka poziom podstawówka.
Kolejny się trafił, no kolejny się trafił, no patrzcie kurde, poka...
<laughs> Już, już próbowałam to uświadomić Gasterowi.
No kurde!
<laughs>
No patrzcie kurde, no chcą kurde, żeby stary dziad już zapierdzielał tak kurde chyżo, że nie wiem co. No kurde. To nie takie łatwe.
<laughs> Nie mów o starym dziadzie, bo dziadek przyjdzie.
To dziadek W D zrobi mi do it?
Nie ten dziadek, drugi dziadek.
O nie, tego nie chcę.
Na pewno?
No z- dawaj, zawołaj go.
Dziadku! Czekajcie. O, idzie.
Tak? To ja idę po swojego.
Dzień dobry, dzieciaki! Co się tutaj dzieje? Nie, nie.
Hello there! Jak tam?
Nie, sorry, nie umiem teraz.
Bo ty nie umiesz, bo ty nie jesteś starym dziadem.
Nie. Bo gadam cały dzień z tobą i już gardło nie, nie wyrabia.
Serio?
No wiesz, jak to jest trudno mówić jak dziadek. Muszę się tak...
Ja to wiem, bo jestem starym dziadem.
Ja jestem, wyrzuciłem wnuczka. Dobrze, można odpalać.
Możemy kręcić film?
E, chyba wnuczek już włączył nagrywanie.
Bo, bo piątą, bo piątą gwiazdę śmierci buduję.
A, to piąta już, myślałem, że szósta.
Nie, piąta, szósta będzie w maju.
Podpier... Podpierdolę kamienia.
Nie mogę oddychać.
Robimy ci content, wiesz o tym.
A to najlepiej, jak osoba nie jest w tema...
Ja wiem, ja rozumiem.
Jak osoba nie jest w temacie, to tym bardziej ma takie what?
Wiem, już widzę tą minę Litki, takie...
Ja to
Bo ona...
Tyfy?
nagrywam z twarzą, <laughs> więc nagrywam z kamerą.
O! To jakby co, to ty masz obciach, my jesteśmy bezpieczni.
Tak.
Bo u nas e, te kamerki popękały przez nasze twarze.
O.
Nie, po prostu dupą na nie siedliśmy. Nie zauważyliśmy ich, kiedy siadaliśmy na krześle.
Co mówisz?
Czemu masz kamerę na krześle?
Aparat mi przestał działać.
Co ty mów?
Chwila. Pamiętam trzydziesty dziewiąty, było lepiej, drewno za darmo.
A co? W czterdziestym było do chrzanu?
trzydziesty dziewiąty.
Chrzanik. Chrzanik by się zjadło. Mmm, pyszny chrzanik.
A warto zbierać kwiatki?
Kwiatki, kwiutki, wszystko warto zbierać.
A pociul! Nie, zostaw.
Moje kwiatki nie oddam, dla babki dam, może się uspokoi.
Zostaw.
A co, babka pasa wyciąga?
Znowu mieszkania nie posprzątałem.
Dlaczego nie posprzątałeś?
Familiada leciała.
Familiada.
Co, nie lubisz?
Nie, wolę rodzinę zastępczą.
O, to też oglądam.
No to super.
A, pamiętam jak miałem pięćdziesiąt lat i to wyszło.
Fajnie. A ja miałem jeden rok życia, kiedy to oglądałem.
Co to adamantin? E, ama, co, amarena. Tego nie pomalujesz.
A, Marena, kurwa. A, Marena, co?
Czemu te krowy wyglądają jak z tego teledysku o koksie?
Nie wiem.
Jak to było?
Naśpałeś się? Masz kaca?
Co ci siadło do głowy, żeby taki nick wymyślać wtedy?
Byłem dzieciakiem. Wiesz, jak, co to jest za skrót? Kapitan Kac. Kacper.
Aha. Coś trochę nie pykło.
Nieważne, że tak każdy ma na Steamie lub na Facebooku, czy tu na YouTubie chciałem powiedzieć. O, mięsko!
Mam schody. Dzień dobry.
Jej!
Hej!
Ja przez cały
Mu...
O, ktoś zostawił balę drewna, zajebiście.
ten... Co?
Nic.
A my tak najwięcej <laughs> gadamy, a tam... E, czekaj, bo zawsze zapominam, Linda.
Ja, ja, ja przez cały ten czas miałam facepalma.
Weź palma.
No, ty takie, zawołam swojego dziadka, ja takie, co się dzieje? Ty już wołasz tak na serio, ja takie, o mój Boże, on na serio swojego dziadka woła!
Nie bój się, e, zaproszę cały legowy kanał, to przyjdzie tak z ponad sto trzydzieści subów.
A.
Jeśli wszyscy będą chcieli.
Myślałam, że ponad sto trzydzieści dziadków, nie?
A nie, dziadków mam tylko dwóch.
Ja jednego.
Serio?
Serio.
Serio.
A ja mam jedną wnuczkę, nazywa się Rey. Ale kłamie, że jest Skywalkerem.
Wiem, wiem, mój, ja z moim wnuczkiem się śmialiśmy się z niej.
Zajebiście.
A jak się zdobywa złoto?
Musisz zamordować potwora.
Musisz mieć najpierw kilo.
A, no to chodź.
I przy, przyznać mi się, kto kurde miał siły, żeby załatwić białe drewno.
Ja?
E, ja no, właśnie
Masz.
Oddawaj.
zbieram.
Dziękuję.
Jak? Siekierą normalnie?
No siekierą nawalasz.
O, o nie, faktycznie, mam, miałem zaćmę.
Przecież ze mną chyba przedtem jakieś drzewo ścinałeś i to był biały. O, potwór!
Nie.
Dobra, chodźmy, chodźmy, jest już dwudziesta trzecia.
Uderzyłem ciebie.
Lepiej ukryć się na górze. Jak jesteś na wysoko, wysoko, to nie będą się tak bardzo spawnować.
Tchórze. Tchórz! Teraz na schodach, kiedyś się w piwnicach chowało.
Kiedy były bomby atomowe wywalane na ziemię.
Ja idę jeszcze drewno zbierać. Jakby co, to mam dużo drewna, to wam mogę podzielić się.
Świetnie.
A to...
Ja prawie mam sześćdziesiąt dziewięć.
A! Okej, okej. <laughs> Dobra. Wiecie co? Macie bardzo ładne schody. Robimy e, ten konkurs skoku do wody?
Um, aktualnie um, jestem zajęta, wiesz, praca, rodzina, dzieci, studia, wiesz, no.
Niepotrzebne, niepotrzebne, niepotrzebne. E, pięćset plus, no dobra, można zostawić.
<laughs>
E, nie mam już jabłek. A mięso surowe można jeść?
Nie.
Tak!
<laughs> Można?
Można! No, tylko daję tyle co jabłko, troszkę więcej.
Ty. To lepiej mieć miskę i zrobić sobie zupę mięsną czy coś, nie wiem, co to było.
Rzucić wam tu trochę mięska? E, zostawiam obok stołu mięso.
Jaki łaskawca.
A, podniosłem chyba je sam. A co to? A, mam jeszcze kwiatki, białe drewno, drewno, sześćdziesiąt dziewięć drewna, plus dwadzieścia
Tak.
Świetnie.
cztery.
Um, nie mam skałek!
A!
A, fuck!
Śliskie są te deski!
Śliskie, śliskie, masz, masz,
<laughs> Znowu do
Ej!
masz.
wody!
Ja pływam szybciej niż Aquaman! Au! Coś mi...
Uwaga na główkę!
Aquaman!
Ała, coś mi bije! Aj! Aj!
E, małe raptory!
Yy, <laughs> Dobra, pomagam.
Nie, e, jak się nazywały te dinozaury małe? Pejotle? Nie, pejotle, co ja gadam? E, ko komsognaty!
Co?
One były w Lego Super Heroes, pfu, Lego Mar-, pfu, Lego World Jurassic.
Tak, mówili niektórzy.
A, Lego Jurassic World.
No, kosmonau...
Mam, będzie seria.
Kos, kosmo... Ko, tfu. Oh, nie umiem wymówić tych dinozaurów. No, ja też mam to zamiar nagrać, ale dopiero jak skończę Piratów i Marvela i jeszcze coś na pewno przedtem.
Ty jeszcze piratów nie skończyłeś?
Jestem lenie.
O, to teraz mój plan na YouTube'a.
A byłem na wakacjach. No, słuchamy.
No chłop, chłop robił live'y z piratów, a nawet ich jeszcze nie skończył. Co jest?
E, montuję odcinki nawiązaniem do ośmiornic. <laughs> Nie. Nie, w tym odcinku było dość dobre. No, plany y, od Lindy? Dobrze, już zapomniałem. Linda, dobrze mówię, Gaster.
Moment. Co?
Dobrze mówię.
Nie wiem, nie słuchałem.
Ech. No, słuchamy planów.
Zapomniałam już, co chciałam powiedzieć. W każdym bądź razie, co do montowania, to nie przejmuj się tym, że ci idzie z montowaniem źle, bo ja niektóre filmy montuję od dwa tysiące dziewiętnastego wciąż.
O, to nie jestem taki zły.
No, <laughs> jest
A.
No, Gaster,
przykre. A mój plan na YouTube'a to
E, chłopcze,
zostawiłeś deskę.
jest ogólnie nagrać coś.
montażysta pracuje za darmo lub za jakieś jedzenie. Dzień dobry.
Jestem biedny, po drugie...
Ty zatrudni?
Co?
Dzień dobry, montażysta. Pracuje za...
Jak ty nie montujesz chyba swoich filmów, czy jakieś tylko pojedyncze, nie wiem, bo tam mówiłeś, że tam mało się skupiasz, czy coś, bo się już pogubiłem.
za...
Czy to ty, czy ktoś inny?
Chłopcze, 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 stój mordę. Chłopcze. A nie, to Kinga, kto jest?
A zbierać warto kamień?
<laughs> Ale do mnie nikt nie chce mówić! Smutne! Jak w prawdziwym życiu.
A trudno gadać w trzech, tym bardziej jak Gaster i ja jesteśmy zbyt po...
Gdzie ty jesteś?
<clears throat> e, szaleni, więc nie bój się, w prawdziwym
<laughs>
Właśnie nie widzę.
życiu to jestem najcichszy w klasie. Nie, nie noszę akaczy w pleka- ple plecaku.
<laughs>
Haha, żarty od Ameryce są fajne. E, nie wiem, czy mam jakiś limit żartów, które można mówić u ciebie?
A masz miotacz, a, mia, a masz miotacz ognia? Co?
Um,
Są jakieś żarty, które warto nie mówić, czy... Też mam limit, bo ja nie chcę dostawać, nie chcę mieć problemów, ale ten flint odblokowano i fletching table i strzały.
e,
Dzieci, dzieci.
wow.
Mam pięć flintu i czterdzieści pięć kamienia.
Och. Czekaj, co ja chciałem powiedzieć?
Wungiel! Że nas kochasz?
Coś chciałem powiedzieć, coś chciałem powiedzieć, ale nie wiem co.
Nie wiem.
Chłopcze, chłopcze, gdybyś wi- powiem ci tyle, jutro na moim kanale będzie odcinek z Muka i to, co się działo na nim, to tylko ja i Litka wiemy.
Good for you. <laughs>
Eee, muszę go obejrzeć.
No.
Musi, będziesz musiał, bo takie jaja się tam działy.
A tym bardziej moje odcinki są opóźnione, bo aż dwa mi się nie nagrały.
<laughs>
Nie jestem już smutny, bo nie wiem, bo to, to będzie mój, moim zdaniem chyba najlepszy odcinek na kanale, więc...
Każdy... Fuck, nie mogę skakać.
O, Iron Man.
O, co Iron Man?
Tutaj, biję go.
Aha.
Co?
Kamień, Iron.
Co?
Się śmieję, że
A.
A, dobra. Nie wiem, czemu usłyszałam Iron Man.
Iron i to...
I tak się zastanawiam, o co tu chodzi.
No bo powiedziałem, bo powiedziałem tak.
A, dobra. Już myślałam, że ci chodzi o golema.
Że ja...
Nie.
Czy coś, whatever.
Czekaj, patrzę, czy wokół... E, krowa, która e, dziwnie chodzi. Mam siedemnaście monet. Przyda mogę wam mogę komuś dać, żeby ktoś kupił skrzynię lub coś. Jak chcecie, bo nie...
Daj mi jedzenie, proszę! Daj jedzenie, Gaster! Gaster, ja dlatego za tobą idę, jestem głodna! Nie mogę skakać!
E,
Nie przeżyję tej nocy!
Idź!
Gaster? Też mi się żarcie skończyło.
Daj pin.
Mięso jest u góry przy stole.
E... No dzieci, no mordujcie krowę, a nie kurde do starego.
Kilo chleb.
Przychodzą.
Ale, ale ja zamordowałam, chodzi o to, że nie wiem, jak zrobić potrawkę.
Ale papa, papa!
To papa, nie ma papa.
Papa powinien
Ła, są potwory!
Samodzielność.
polować.
Kurde, daj coś do jedzenia. Dobra, fuck.
A, biją mnie!
Tyle.
O, no do, do, do widzenia, do widzenia.
Samodzielność.
O, zjadłem troszkę, dobra.
Dobra, leć, leć, szybko.
Golem!
To golem. O kur...
Golemy są pod nami.
Fajnie.
Szybko, bo będą strzelać w schody.
E, rzucają kamieniami, rzucają kamieniami, rzucają kamieniami.
Tak, będą rzucać schody na górę.
Szkoda, że nie da się zapisywać, bo tak za każdym razem od nowa. Hmm, szkoda.
No, to jest trochę dupne, ale
A to już jest pełna wersja gry? Czy jeszcze jakaś beta, czy coś?
pełne, z tego co my wiemy.
Aha. Wygląda dość ubogo. Ale grafika nie ma znaczenia.
Minecraft wygląda ubogo jak zajebisty.
Terraria wygląda ubogo i jest fajna.
A to fakt.
Mi zostało dosłownie końcówka tego. Ktoś chce żelazo, węgiel, flint,
Żelazo!
Słuchaj, będziesz mógł wykorzystać te rzeczy tutaj i tutaj, bo jestem geniuszem i coś
flur, metal,
O kurde!
robię.
robi się.
Boże święty! Nie wierzę!
E, tu było mie...
Przyniosłaś go!
E, tu było mięso.
Przyniosłaś go!
Co?
Przyniosła mojego teścia!
Ech, no tak.
O! A to jest moja teściowa! Czekaj, coś mi się to nie podoba. Czekaj, o! Teraz to jest moja teściowa!
Zostaw teściową!
Co?
O, sztabki mam żelaza.
Czy ja będę mógł
Ja, ja tam na dół nie idę.
Kowadło, siekiera, mogę wam porobić lepsze.
Sikiera, sikiera, motyka.
Jak... Mam pieczone mięsko!
To smacznego.
Świetnie.
Przepraszam.
E, głód mi się skończył, więc e, idę po jedzonko. Whee!
Ja pierniczę, ile daję.
E, aha, dalej jest noc. Nie, jest trzynasta. To czemu tam są pod...
Jest trzynasta dzień.
Golemy biją nam schody.
O M G, tam jest domek! Kto tam stoi? Gaster, idziemy do domku, chodź.
Golemy!
Stawiamy.
Golemy!
Tam jest jaskinia!
O M G, ja idę do domku, ty idziesz do jaskini. Dobra, zdychaj tam sam.
Okej. Co, co? Czy ty jesteś pewna, że chcesz tego?
O, topię się, topię się, topię się! Nie, one we mnie rzucają.
<laughs> Nie można się topić chyba.
To, to, on, nie wiem, dostałem obrażenia, to chyba prze... Aha, ja miałem przy sobie żelazo, chłopak, e, chłopacy i dziewczyny.
Popatrzcie, idziesz. Dobra.
O kur... Co?
O kurde, ile monet, ile rzeczy.
Ekipo. Straciłem moje rzeczy, pozbierajcie je, żeby nam nikt nie zarąbał lub nie znikły. Bo nie wiem, czy znikają?
Nie, nie wiem. Bardzo szybko się reanimowaliśmy, więc...
A mam nadzieję, że klimy nie słychać, bo włączyłem klimę, ale nigdy nie włączam przy nagrywkach.
Boże, Jeski, myślałam, że to któryś z was, a to był potwór.
O! No, no, z twarzy podobni jesteśmy.
Spadaj, szatanie. <laughs> Spadaj,
Ach.
Zbieraj wszystko.
szatanie, spadaj!
O, ja cię nie uratuję, ja cię nie uratuję.
Ale ja nie chcę pomocy. Jestem niezależną kobietą.
O matko. Gaster umiera.
<laughs> Dobra, on niech umiera, a ja cię odrodzę.
To myślałem, że potwory palą się w dzień lub coś jak w Minecrafcie.
O, fuck! Nie. O, fuck, szybko odradzaj się, pędź! O jeski, dostałam od tyłu.
Help me.
A to ładnie tak z tyłu? Ładnie tak od tyłu atakować?
<laughs> Idę po Gastera.
Co? A ja mam tutaj dwa golemy na głowie! Znaczy za mną, nie na głowie, ale...
Jak pewny cytat, umieraj tam sobie samotnie.
Aha, ha, ha, bardzo zabawne, bardzo miło mi.
Gnoju.
O, jedzonko pod wodą jest.
Bo to ty je wyrzuciłeś z siebie.
Nie, obok Gastera.
A.
Ktoś mi uwolni?
Nie?
Ja cię mogę uwolnić, jeżeli ty mnie pomożesz. Proszę! Ratunku, kuźwa, te debile!
Ja cię uratuję, jak ty jej nie pomożesz.
W tej chwili mi... Dobra.
Ja się zajmę...
Ja... Ja wam...
Zabrałem ci broń, bo musiałem go chronić.
Ja...
Co ja ci oddam wszystko, okej?
Ja ci... Ja ci... Ja ci kurwa da...
Ratunku, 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 te kur...
Ja ci... Tak?
Te kuź...
Chwila, gdzie jest nasza... Ja ci dam.
Ej, golemy chodzą pod wodą!
Spierdalam. Co ja zrobiłem?
Chodzą pod wodą, idę po żelazo i spadam stąd. O, czy... Da się topić, co wy mówicie?
Fuck. No właśnie odkryłam też to, że da się.
Ała!
A, nie trzeba klikać, samo się zbiera, super. E, ktoś ma moje żelazo, bo nie widzę, a to dość ważne było.
Psy?
Jakiś wykrzyknik żółty z...
Nie.
O kurde, jakieś białe wilki, jakieś białe wilki, Geralt mnie bije, Geralt mnie bije.
To Geralt!
Te białe wilki są łatwe do zabicia i o, z nich wypada ogólnie skóra wilka.
One mają czaszki na pewno?
Tak, mają czaszki. Ty też masz czaszkę. Ło, kuźwa, oboje zginęliście. Dobra, ja zwiewam ich troszeczkę.
W sensie czerwoną, ja ledwo je biłem.
Ło, kuźwa, one są już...
Już pół godziny jest film.
Co?
Nie drzyj się, Kinga, nie drzyj się, nie drzyj się.
Ja go chyba nie będę montował, wciepnę tak jak jest, głośność tylko poprawię.
Tak jest.
Ło, matko!
No takie, takie zazwyczaj odcinki można nie montować.
Dwa ich jest! Dwa ich jest! Czy te...
Jak, ale jak zobaczysz mój jutrzejszy odcinek z Muka, to zobaczysz jak się go, jak zobaczysz jak go zmontowałem. To będzie petarda. A tobie coś dolega, czy to tak?
Czuję się, jakbym oglądał y, nasz Czech jako taka upośledzona wersja pokoju wytrzeźwień.
Oj.
Zabiłam ich! Zabiłam ich i zaraz...
Dobrze, że rodziców nie ma, bo jakby słyszeli takie piski.
To chyba jest nowa gra o Tron.
Matko święta, kolejna fala!
O, golem.
Kolejna fala.
Ja miałem żelazo, mogłem zrobić lepsze rzeczy, ale zginąłem.
Fuck, mnóstwo kolejnych.
Przez własną...
Idź, idź, na, idź z wodą, idź z wodą, woda da ci prędkość.
No, w, w, właśnie przez wodę szybko się płynie, ale golemy chodzą pod wodą, więc...
Nie, bardzo wolno się płynie przez wodę. Przynajmniej ja bardzo wolno, bo ja...
Nie, ja, ja zasuwałem jak Aquaman, mówiłem przecież.
Ło, fuck, masakra, ja pierdzielę! Ja pierdzielę, zwiewaj! Zwiewaj, Kinga!
Geralt, dajesz, dajesz, Geralt!
Tego nie!
Geralt!
Ha! O, sześćset dwadzieścia trzy damage'a, jak taki bus jeden.
<laughs> Gaster
Ej, statystyki
To wyślesz
ma
są dość dobrze.
Maćka.
więcej.
Co?
Jak to jest możliwe?
Maćka wyślesz.
Mańka!
Mańka, Mańka, no, Maciek, Maniek.
Oglądasz mnie od ponad, praktycznie od początku i nie wiesz, jak się nazywa Maniek.
Dla mnie to ty jesteś też Adam, wiesz? Wszyscy dla mnie jesteście Adam.
Istnieją takie imiona jak Adam, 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 Adam i Bob.
Ocenzuruję, bo wiem, że chyba, nie wiem, czy Gaster chce imię swoje dawać.
Imiona, imiono.
A ja powiedziałam?
Nazwę? Imię, tak.
O kurde, przepraszam.
Masz za długi język.
No wiem.
Nie bójcie, jest magia montażu, ja to sobie, ja to y, dam, y, zmontuję tak, że wyjdzie, że to jakaś komplikacja wulgarów czy coś i będzie śmiesznie.
<laughs>
Zajebiście.
Okej. Aby moja mama tego u ciebie nie oglądała. A, nie to, że coś. Czy wy chcecie jeszcze raz, czy już mam kończyć? Bo nie wiem, czy nie jest za długo.
Jak chcecie. No, pół godziny to jest długo, wiesz.
Ja nie mam wyczucia czasu, więc ja czasami nagrywam dwugodzinne filmy, a później...
Ja mam licznik na O B S-ie, więc trzydzieści pięć minut mi u mnie jest.
E, nie chcę. Um, u mnie ciul. Ten filmik ja skończę, chyba.
No to...
Żegnam was wszystkich um, um, chyba cieplutko albo zimniutko. Dobra, zaczepiście, pa.
Zostawcie lajka, suba i koma, polećcie znajomym, to jest najważniejsze. I o dwieście Gastera i lidokainę. Dobrze wiem, kaj... kaj...
Whatever, mówili na mnie nawet kokaina, więc...
O dwieście koka... Nie, bo jeszcze zbanują filmik za takie słowa. Linki w opisie po prostu. Dziękować, do widzenia, papatki.